Kochani widzowie, Teatr Polski obchodzi Dzień Teatru Publicznego i właśnie z tej okazji chcielibyśmy Was zaprosić na spektakl Z piekła do piekła online 21 maja, to jest czwartek. Śledźcie nasz profil, życzę dużo zdrówka, ściskam Was mocno i do zobaczenia.
Jeszcze trochę mamy czas, bo widzicie, do stracenia nikt z nas nie ma nic i tyle. A więc krzyczmy krótką chwilę całe życie. Nim znikniemy, głośno krzyczmy krótką chwilę.
Stój, Katarzyno, koronę carów, sen taki jak ten, może ci z głowy zdjąć. Nalej ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka, ucz, nie za słowa, a za kieskę.
Bierz od wszystkich z animuszem, dawaj na mszę za swą duszę, Bóg cnotliwe czyta chęci.
Śmiali się, gdy groziłem kijem, że mi świat zakurzą.
W przedszkolu naszym nie jest źle. Zabawek mamy tutaj w bród.
Szanowny panie, prezydencie Stanów, piszę w sprawie mego męża, poety.
Autorytetu władza nie ma tu za grosz i bez gwarancji nadal dwór ten finansować to może znaczyć dla nas zbyt wysoki koszt.
Obława, obława, na młode wilki obława, te dzikie zapalczywe w gęstym lesie wychowane, krąg śniegu wydeptany, w tym kręgu plama krwawa, ciała wilcze, kłami gończych psów szarpane.